A więc siemaneczko, z tej strony Dervit i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z C S G O. <laughs> Jest z nami dzisiaj Aleka i tylko ty się odzywaj. <laughs> I go A. Alek. Smacznego.
Dziękuję.
<laughs> Sam chciał, żebym nagrał, no to mówię, a czemu nie?
<laughs> Ojej, pies będzie szczekał, po co ja go wpuściłem do domu? Oj.
Po co ja go wpuściłem do domu?
Oj, oj.
Dobra, ja jestem na zamkach, jest czysto, czyli poszli na B.
Nie wiadomo, dobra. Ktoś patrzy mi, a nie.
Właśnie, mit jeszcze jest, ty.
To jeszcze zostań tam.
Jest na B. Co?
Kajtek, odejdź! Co się stało?
Aha, spoko.
Mamo, nie teraz. Nie pisz do mnie. Już tak na
Dobra, to ja idę na B. <laughs> Nice.
Chodź na A B, coś ze mną chodź.
No to ja idę.
Akurat ich dwóch wychodzi fajnie.
Idziemy na A. Dobra, dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Co ja zrobiłem? Najgorszą rzecz, jaką mogłem zrobić. Wpiłem sobie skauta.
To brawo. Ja sobie M cztery kupiłem.
Będę patrzył ci tam palac, palac, palac. Pomyliłem się, bo chciałem... Weź iść na dół. Dobra, Boże.
Kurde. Fuck! Aha, dobra. Jeden skrzynie jest, dżungla. Pa, pa, pa. On go chce z tego zabić. No pa.
Czekaj, gdzie?
Jaki jest zamek po angielsku? O, brawo.
Nie wiem. Kurde, co?
Mówiłem.
Szmatasz. Jebany.
Mówiłem ci, to nie.
Będę przeklinał na twoim odcinku.
Pa, pa co on w ogóle robi, ty? I zaraz...
A skąd ty mnie zabił, ciul?
<laughs> Dobrze ci tak.
Nie, dziękuję. Jesteś miłym kolegą. Jakby mnie zabili naprawdę?
<laughs> Ale to nie jest naprawdę. Dobra, ja walę na B.
Tak.
Pójdę tym midem. Włączyłem w ogóle mikro? Włączyłem.
Czemu ja nie otwieram?
A czemu ja zamykam?
<laughs>
Idź mi, chłopaku, stąd.
O, mamy team.
Gdzie są?
Nie wiem. Co to? Dobra. No nie pisz do mnie!
Pa.
Tam Nikola zapierdzieli. No nie, nawet, nawet nie zdążyłem do...
Patrz tu. Patrz, czterech, czterech poszło.
<laughs> Nawet nie zdążyłem dobiec, fajnie.
A czterech poszło ładnie. <laughs> Cały team ich poszedł. Tak to się robi, a nie jakieś opierniczanki.
Jaki czas, jaki czas przedstawiony, o co chodzi?
No, że czas jest o godzinę dłużej.
Serio?
Jak była dziewiąta ogółem wczoraj, to o, była ósma. Tak naprawdę teraz.
Ej, serio, mam zegarek przestawiony, tylko w telefonie mi się ten... Ja w telefonie też mi się nie przestawiło. Która jest teraz godzina?
Nie wiem.
Ja mam teraz dwudziestą drugą. Która jest naprawdę?
Pa, to jest cheater, ty. Co on w ogóle robi? A...
Którą masz godzinę? dwudziestą drugą.
Nie widzę.
Na, na Steamie jest chyba dobra, czekaj. Na Steamie jest dwudziesta pięćdziesiąt.
Pa, mamy pakę, jak coś nam idzie.
Dobra, tu jest koliga. David tu zabija, widzę.
Czekaj, bo jeden jest w naszych tych.
Co znaczy?
To będzie piękna, piękny meczyk. On będzie szedł midem, zasraniec. Au.
O, tu rzucił flesza ktoś, czekaj.
No co za deb...
Ha! Strze- Nasi się strzelają, ty.
Ej, czekaj, bo tam jest jeden na szorcie. O właśnie.
Tak to się robi.
Ej, ja jestem drugi. Tak to się robi. Jak w... pojawiam się i znikam, co nie?
Karola Magika. Ja mam dobre kanapki ostatnio.
Ja miałem dzisiaj co? Do... Też dobrą bułkę.
A pierogi.
Miałem dzisiaj buraczkową. <laughs> Jak to brzmi.
Ja sam, sam odgrzałem.
Jak ty sam w ogóle w domu jesteś.
No
Я знаю, спасибо.
Kurwa.
Gdzie ty poszedłeś w ogóle?
Wypierdalać. Raszujemy banana, dzieci. O, słuchaj to. Co kurwa?
Czekaj, widziałem chyba jednego typa, no ale dobra. Gdzie on jest?
Chyba weszedł tutaj, właśnie gdzie jesteś, nie. Na... To zobacz, no właśnie.
Zauważyłem go. <laughs> Pa. Ale żebyś ty dead, a ja jestem dalej. Ale wstyd. Dobra, ja idę zamek. I go A, my friend.
Orion Pro, ja pierniczę, ty jakiś tu teamy. Czemu my w ogóle swojego teamu nie mamy?
Jesteś na szczycie, tylko tagu nie masz.
No to jak ja mam ten tak ustawić coś?
Potem ci pokażę. Ej, patrz, ej, zrobimy tak.
Kurnie, tu rzuciłem.
Jak ja będę wyższy w tabeli, wyżej od ciebie, to... To... To...
Po co?
Ci, to kupię ci soczek. Znaczy, to ty mi kupisz soczek, a jak ty będziesz wyżej, to ja ci kupię.
Nie, bo mnie nie stać teraz na soczek aktualnie.
Dawaj.
Ale mnie nie stać teraz aktualnie.
Soczek, co za łeb.
Fuck!
Kur. Dostaniesz kopa, jak będę wyżej.
O Jezus. Sorry. Nie zauważyłem go w ogóle. Znaczy nie wiedziałem, że to...
Powód!
Ty już dedłeś, serio?
<laughs>
Jaki ty cienki jesteś. Jak chleb z Biedronki, ty. A my ich tak opierniczamy.
Ale ty, ale ty jesteś ty dobry.
Ja nawet... Dobry tem, dobry team, ty. osiem jeden jeden mam. A ty jakie masz? cztery zero trzy. <laughs>
Niam, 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 niam.
No ty. Cienki jesteś, że to jest masakra.
Czemu ja sam na chodzę?
Bo ja teraz poszedłem na B. Jak?
O.
Jesteś na B, debilu. Nie, to nie ty, sorry.
Na.
Sorry, no. Pa, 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 pa. Oj, są na A, są na A, na pewno.
No, z mida przyszli. Ja W P, A W P, A W P straciłem.
Z mida? To ja idę tam. To ja lecę na mida.
Ale ma lagi koleś ten Onion.
Co ty gadasz?
No. Albo ma cheaty, czekaj, bo już coś tak trzęsie wszystko.
To ja w ogóle nie wiem gdzie... Do
A W P!
Opa. Gdzie ty masz awkę?
Moja, on ją podniósł.
Ja cały czas gram na tym samym, bo już mi się nie chce z nim.
O, a niech se weźmie, dobra, ja sobie wezmę A W P.
O, awka!
Zostaw, to moja, ja sobie wezmę. Kto odpuścił?
Ale to nie od nas, to z przeciwnej.
E, no fajnie!
Nice guys.
Zajebisty mecz.
E, to co, i lecimy jeszcze jeden?
Tak, to weź zrób pauzę.
No to pro, zaraz cięcie i bo to osiem minut. Także cięcie i zaraz wracamy.
O kur...
A więc ym, tak obiecywałem tam, że będziemy dalej z Alkiem nagrywać odcineczek. Jednak musiałem szybko kończyć, dlatego też i nie będzie tego takiego aż długiego odcinka. Zagraliśmy jednego rankeda. Yy, mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobał. To, co miało być na odcinku mówione, było omówione. Dzięki wielkie za oglądanie. No i teraz oczywiście zakończymy outrem, ale w następnym odcinku mam nadzieję, że zagramy nawet dłużej, albo wkrótce zrobimy jakiegoś live'a. Dzięki.
On again, it's on again. If we lose, we die, cause we born to win. Wouldn't say I've always felt this good, but I can't remember how long it's been since I haven't. Once you have it, go and grab it, never let it go. Do it right. Because